Siemanero, z tej strony GamePro, dzisiaj sobie gramy w Minecraft. Gramy sobie oczywiście w nasz świat i zaczynamy grać. Dobra, jakby co to zrobiłem sobie taki domek, wiem, słaby, ale będziemy to rozbudowywać. Tutaj będzie w tej skale będą różne inne no miejsca, farmy, ekspiarki albo takie coś, jak oczywiście znajdziemy coś pod tą skalą albo koło tej ekspiarki. Będzie fajnie, albo jakimś cave'ie. Dobra. Ubieramy sobie zbrojkę, bo nie ubrałem. Shit. Nie ubrałem. Dobra. Miałem taki pomysł, żeby pozbierać diaksy i mieć. O nie, tam są chyba zombiaki, nie wiem. I zrobić tą fajną, oczywiście każdy wie, żeby zrobić skillofek, to znaczy jeden diaks tylko potrzeba. O, no dlaczego? Jak nagrywam filmik, to zawsze pada deszcz. Dobra, widzimy się, jak zdobędę te drewno, te pochodnie inaczej, nie? I jak będzie koniec tego deszczu. Dobra, jestem. Miałem no, pochodnie miałem, ale na wszelki wypadek, no, chodźcie, chodźcie. Pium, pium, pium. Uważajcie, zombiaczki, zaraz będę miał na was sposób, który będzie piękny. Po co mi to drewno jedno? Wyrzucę sobie, wywalam ciebie, goodbye. O shit, zebrałem to. Mięso. Wywalam ciebie, Pokemonie zły. Dobra, please, żeby to był cave. Aha, dobra, fajny cave. Dobra, chodź tutaj, kurde. Pium, pium. Muszę ciebie zebrać. Przepraszam. <laughs> Chcę zbierać.
Najlepszy cave na świecie. Bez komentarza to było za cave. Kolejny cave. Cave, cave, cave. Niech nam się uda znaleźć coś, bo będzie fajnie. A jak to jeszcze fajniej. Na pewno idziemy gdzieś indziej, jak fajnie. Ale nie, się nie podajemy. Uuu, jak fajnie. Tylko teraz wyjście. Po grzybki by się przydały, ale... Elo, pająk! Myślałam, że nie będziesz mnie, ale o nie, nie trafił mnie. Uuu, fajny ten, jaskinia. Fajna jaskinia. Jesteśmy tutaj. Co? Na pewno tutaj będzie nic. Kto by nie wiedział. <laughs> Dobra, idziemy. Gdzie byliśmy na dno. Nie, ja wiem. Woda? Tego to nie wiedziałem, że będzie woda tutaj. Okej, ale mamy wodę, to znaczy, że możemy się wydostać. Dosyć szybko, ja postawiłem bez... Wierzyłem w siebie, ale byłeś jakiś dziwny przed chwilą, a ja oczywiście oberwałem jak fajnie. Co? Dobra. Nie, <laughs> nic nie było. Nie, nic nie było. Coś innego. Uuu. Zaraz mi się rozwali kilof, to potrzebuję. Potrzebuję ciebie, bo mi się rozwali kilof teraz. Dobra, walić te żelazo. Idziemy na dół. No to. 1, 2, 3 i kolejny. Dalsza trzy. O, elo zombiak. Pium. Pium, pium. Do widzenia. Lawa! Dobry znak. Jak jest lawa, to mogą być diamenty. Jak tutaj spływa oczywiście lawa. Ja nią nie chcę zakopywać, bo może potem będziemy mieć piecyk sobie możemy zrobić. Potem z tego żelaza możemy zrobić te wiaderko i możemy robić fajną rzecz. Aha, dobra.
Chciałbym te złoto, więcej złota zdobyć. Bo złoto by się przydało, no. Oh my gosh. Dobra. Piszcie w komentarzach. Jestem głupi. Dobra, jakoś nie jestem głupi, nie piszcie w komentarzach. I do tego złota, dziękuję. Dziękuję, nagroda za skok wiary. Po tym skok wiary, kurde. Dobra, nie, tutaj jest złoto, którego nie mogę podnieść. Very good. Wywalam to i wywalam to. Ale wtedy mam tamto. No to co mam wywalić? Jak nie mogę to wywalić i to, no to wywalam dirta. Bardziej jest mi potrzebny kamień. Bo mam kamień i to jest kanion, dziękuję. I tutaj jest rzecz, którą powinna tutaj być diaksy, powinny być, no. Sorry za cięcia, kiedy jak ktoś nie chce patrzeć, jak robię te pochodnie, kurde, idę do lasu i tam załatwiam, niech mi się tutaj... A. To nie! Please, żebym nie był game noobem. Jak będę game noob, to będzie źle. Nie powinienem być w ogóle. Jakie to głębokie, to mega głębokie. A dobra, nie, jakoś nie. Nie no, o to, aha, dobra. Tutaj wykopię. Jak mi się kilof rozwali, będzie najlepszy ubaw z youtubera. A jak wpadnę do lawy, to koniec serii. Nie, żwir. Dobra to. Ryzyko Endermanów, no, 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 God, please, no. On tutaj nie wejdzie, za Chin. Elo, elo, stary. Co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. Jesteś nubkiem, bo jesteś... <laughs> Weszłeś do wody. Jak to piękne, jakie to piękne. Wiecie, nigdy nie widziałem piękniejszego momentu. No i co zrobić mi? Się zabił. Dziękuję, Endermanie. Jestem Dirta. Cholera, no.
Nienawidzę Endermanów. Specjalnie się założyłem. Nie, nie ma perełki. Nie wiem, po co ja jeszcze tutaj idę tymi dziurami, ale tam coś jest. Aha, dobra. Widzimy się, jak znajdę, kurde, będę w jakimś innym o co. No się jestem tutaj. O, żwir. Zawsze chciałem to zrobić. A! Jest! Oh my gosh! Kopiemy, kopiemy, dobrze. Dobra. Diaks, diaks, diaks. Musimy zobaczyć, czy coś będzie jeszcze. O kurde, diaks. Musi coś być. Jeszcze. Na pewno będzie. Nie, no. Tyle mi się zaraz niszczy. Ale źle. Ale źle. Dobra, widzimy się na górze. Widzimy się tam na górze. Wiecie? Wykopałem się tam daleko, szłem cały czas, musiałem iść. Kurde. Dobra. Ja tam te drewno, te rzeczy zrobię i już się widzimy. Dobra. Jestem. Teraz tylko skrzynka i 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2. Będziemy mieć kilof diaksowy kilof. Dobra. Widzimy się. Jak będę miał ten kilof diaksowy, no. Nie, jak będę miał ten więcej patyków, ten zrobimy. Jak zrobię sobie te rzeczy, nie? Wiecie, kopałem sobie. O nie, patyki. I zdobyłem te 4 obsydianu i wiecie, robimy to. Musimy pierw zobaczyć, jak to się robiło. Kurde, czekajcie. Kurde.
Gdzie? Nie wiem, jak to się nazywało. O! Coś to było w przedmiotach. I to było to. Książka! Książka tylko! Dobra. Lecimy po książkę. Tutaj już nie będę robił cięcia ani ten. Idzie po książkę. Zostało nam mało. No. Sorry za deszcz. I te dźwięki dosyć dla innych może być. Widzimy się, będę robił cięcie. Widzimy się, jak będziemy mieć książkę. Jak będę miał książkę. Dobra. Jestem. Tutaj idziemy. Nie, zostało mało minut. Dobra, widzimy się w chacie. No sorry za te cięcia. No ten odcinek z cięciem. Dobra, widzimy się w chacie.
Patryk, ty zaraz wyłączaj.
No tak.
Nie musicie się ubierać, bo z małą.
Dobra, jestem. Zrobimy ten stół. Dobra. Raz, dwa, piu. Jest! Mamy stół do zaklęć. Jest! Uuu. Mamy. Odrzut. Odrzut, odrzut. Dobra, bierzemy sobie to. Dobra, mamy. I bierzemy. Piu. O, mamy miecz na odrzucie. Odrzut. Dobra, jak wam się taki odcinek podobał? Czekajcie. Właśnie ten właśnie odcinek się wam podobał, zostawcie lajka i subskrypcję i zapraszam cię do innych filmów. I pa!